Cześć, pokażę Ci dzisiaj, jak oto tą monetkę, proszę bardzo, dwuzłotową wcisnąć sobie tu, do ręki. Normalnie nie będzie jej, czajcie to? I to nie jest żadna sztuczka, tylko to jest bolesne, naprawdę mówię wam. Więc za to, że ja do was wracam na YouTube'a i to jeszcze z sztuczką, sztuczką, to by się, to by się przydał, żebyście zostawili tego subika. Chociaż łapeczkę, proszę was. A teraz przejdźmy już do, jak, do poradnika, jak to zrobić. Więc tak, mamy tą monetę. I jest teraz rzecz. Ona musi zniknąć, tak? Czyli wiecie, wyparować w kosmos. Ogólnie sprawa jest prosta. Czyli bierzemy sobie monetę i zaczynamy. Kurde, dobra, jeszcze raz. Ty no. E. Ała. Czuję ją. Jest, siedzi. <laughs> Więc no. Tak, to była sztuczka magiczna. Czas na wyjaśnienie. Dobra, więc ogólnie to chodzi w tym, o to jest to mega proste, bo macie monetę i łokieć, tak? Przykładacie monetę tutaj i naprawdę na początku musicie przecierać, ale musicie ją wypuścić. Widzicie? I po czym najważniejsze jest to teraz, żeby ta ręka była tu, widzicie? Na karku, tak jakby. I wtedy bierzecie jeszcze raz tą monetę do tej ręki, ale udajecie, że ją wkładacie tutaj i potem ją przecieracie, tylko biorąc ją tu, szybko chowacie ją na kark. I wtedy przecieracie i znowu monety nie ma. Potem możecie się, nie wiem, na przykład odchylić i ona powinna wam spaść na przykład o, tak jak mi teraz i no, tutaj. No, więc to by było na tyle. Mogę wam to jeszcze raz pokazać, ale już teraz będziecie wiedzieli, o co w tym chodzić, ale pokażę wam w szybkim tempie. Mamy monetę, przecieramy. Kurczę. Nie wyszło mi. <laughs> Teraz, bo też czasami się możecie nawet pomylić, bo tą monetę czasami nam można sobie faktycznie dać do tej ręki, ale wtedy spróbujcie jeszcze raz, tak jakby potrzeć, żeby wam znowu wypadła. No, jak wam, jak się wam się pomyli, że ją dacie do tej ręki złej, to spróbujcie jeszcze raz podetrzeć. A jak tak, to pamiętajcie, zawsze trzymajcie tu, udajecie, że chowacie, po czym na kark bierzemy i nie ma nic. No. Więc to by było na tyle, dzięki i... O, już pięć łapek i będzie kolejny odcinek. Może jakiejś innej sztuczki. O, czekajcie. O, jest ta moneta. No to niała.